Ten jeden prosty trik sprawi, że zamienisz banknot w kokardkę. Krok pierwszy. Znajdź banknot. Krok drugi. Złóż go na pół i jeszcze raz na pół. Teraz ważne, kiedy to już masz, pamiętaj, żeby poprawić te krawędzie, żeby były jak najostrzejsze i z jednej, i z drugiej strony. I teraz musimy zrobić coś takiego. Z jednej strony zamykamy i z drugiej strony dokładnie to samo. Kiedy jesteś już tutaj, to musimy tylko otworzyć nasz banknot do miejsca, w którym zagina się nasza linia. Widzisz? W ten sposób. Ważne, żeby było z obu stron. Teraz nasz banknot odwracamy i zaginamy wszędzie rogi dokładnie w ten sposób. Kiedy już jesteś tutaj, to wystarczy tylko złapać za banknot. Pamiętaj, żeby było to z obu stron i pociągnąć. Tym sposobem otrzymujesz piękną kokardkę ze swojego banknotu, która wygląda dużo lepiej niż po prostu prosty, surowy banknot.